Kaplica Świętej Barbary w Toruniu powstała w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku, kiedy Matka Boża objawiła się w Rzymie Ratisbonne, kiedy płonął Hamburg, kiedy spalono Hamburg. Powstała w miejscu poprzednio, o której pierwsza wzmianka znajduje się już w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, rozebrana w tysiąc osiemset roku. Była celem uroczystych pielgrzymek z kościoła Świętych Janów i Świętego Wawrzyńca w Toruniu i miejscem odpustowych. Nieopodal źródła, w którym święta Barbara miała objawić się pustelnikowi. Głównym inicjatorem budowy nowego obiektu był Henryk Tilk, dzierżawca młyna na Barbarce i terenów kościelnych.
Jak mówisz?
Tu jest ta kaplica. Och, figura świętej Barbary z kościoła świętego Antoniego na Wrzosach. Święta Barbara. Kaplica świętej Barbary na Barbarce. Matki Bożej. Najświętszy Sakrament. Święta Barbara. W cierpieniach czyśćcowych ochłodę niosąca. Święta Barbaro, w wiecznej chwale królująca, abyśmy od wszelkiego zła uwolnienia byli, przyczyń się za nami. Aby w rodzinach naszych zgoda panowała, przyczyń się za nami. Abyś od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowała nas, przyczyń się za nami. Abyśmy bez pojednania z Bogiem z tego świata nie zeszli, przyczyń się za nami. Abyśmy ulgi w cierpieniach doznawali, przyczyń się za nami. Abyśmy zbawienną cierpliwość w utrapieniach zachowywali, przyczyń się za nami. Abyśmy łaskę wytrwania ostatecznego otrzymali, przyczyń się za nami. Abyśmy w godzinę śmierci z pomocą przysz-, przyjść nam mogła, przyczyń się za nami. Przez zasługi Twoje przyczyń się za nami. Przez okrutne męczeństwo Twoje przyczyń się za nami. Przez bohaterską śmierć Twoją Przyczyń się za nami, przez chwałę Twoją, przyczyń się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Barbaro, abyśmy stali się godnymi obietnic Chrystusowych. Panie Boże, Ojcze nasz, niech wstawiennictwo świętej Barbary, dziewicy męczennicy, broni nas od wszelkich przeciwności i wyjada nam przy końcu życia łaskę prawdziwej pokuty, szczerej spowiedzi i przyjęcie Najświętszego Sakramentu Ciała i Krwi naszego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.